Mieliśmy przecież taką książkę na zmianę, żeby jej później oddać. A co my zrobiliśmy? Widocznie się na tym nie skupiliśmy, widocznie. Chyba coś zrobiliśmy nie tak. Aha, ja zasnęłam na książce, a ty sobie włożyłeś tą książkę na głowę. No myślałem, że to kapelusz. Myślałem, że działa jak kapelusz. Mówię, wezmę, założę na głowę, może mi się będzie pasować. By byłoby wspaniale, gdyby był nowy kapelusz, prawda? Weź tutaj sobie usiądź. No chętnie sobie usiądę. Ma nowy strój. Ma nowy strój. Masz nowy strój. Ha, a ty go nie masz. Ja też mam nowy. Nie ten stary. Daj. Nie, nie oddaj mi mojej książki. Nigdy ci nie oddam mojej książki.